Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Witają Was
Michał.
Maja.
i ja, Ewa. W dzisiejszym, w dzisiejszej Ewangelii na samym początku aż pięć razy Pan Jezus mówi o chwale, otoczyć kogoś chwałą. Co to znaczy otoczyć chwałą?
To znaczy miłować kogoś.
Albo?
Wielbić kogoś.
Tak. Osoba, która jest otoczona chwałą, jest znana w środowisku swoim, wszyscy mu przyklaskują, bo wykonała, zrobiła coś nadzwyczajnego, szóstka z jakiegoś trudnego przedmiotu, czy jakieś inne osiągnięcie. No właśnie, i Pan Jezus mówi w drugiej części Ewangelii, co uczeń Jego powinien robić, aby być otoczony chwałą. Co takiego?
Miłować się nawzajem.
Tak jak Jezus nas umiłował.
Umiłował.
Te słowa Jezus mówi w bardzo konkretnej sytuacji, kiedy zaraz w pierwszym zdaniu Ewangelii dzisiejszej jest, kiedy Judasz wyszedł. Po wyjściu Judasza. Kim był Judasz, Michał?
E, jeden z dwunastu apostołów Jezusa Chrystusa i apostołem, który wydał Chrystusa.
No właśnie, ale Jezus wiedział, że Judasz go wyda. Czy Jezus przestał go kochać?
Nie.
Nie, wybaczył mu od razu.
Dokładnie. I właśnie do takiej miłości Jezus nas wzywa. Do miłości, która wyraża się w wybaczaniu.
W wybaczeniu.
Czy znacie jakąś osobę z waszego środowiska, która właśnie taką miłością kocha?
Tak.
Kto to taki?
E, na przykład... Y,
Czy trudno, łatwo jest wybaczyć drugiej osobie?
nie.
No.
No dokładnie nie.
Moja, na przykład moja siostra.
No.
Często się kłócimy i w mojej głowie czasami nawet nie chcę jej wybaczyć.
No właśnie. I wystarczy mała sprzeczka, ale w naszej głowie uuu, ciężko jest powiedzieć przepraszam.
A potem w szkole, żeby komuś dop- jej dopalić.
No właśnie, tak. Także wybaczanie jest czymś bardzo trudnym, ale właśnie do takiej miłości, miłości wybaczającej wzywa nas Jezus. I taki przykład miłości sam On nam dał. Ale dzisiaj obchodzimy też yy, no, urodziny kogoś bardzo ważnego. Kto to taki obchodzi urodziny?
Karola Wojtyły Jana Pawła drugiego, pierwszego polskiego papieża, który się urodził w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a zmarł w dwa tysiące piątym roku.
Tak jest. I w historii życia Jana Pawła drugiego było pewne takie wydarzenie, gdzie on no, pokazał, że naprawdę jest prawdziwym uczniem Jezusa, ponieważ żyje miłością wybaczającą.
Bo zamachowiec, gdy strzelił i, i się prawie złapał rąk no, kapłana, to od razu powiedział: wybaczam.
Co takiego się wydarzyło? Dokładnie.
Nawet nie czekał, kiedy powie przepraszam.
Mhm, tak. Jan Paweł drugi w momencie zamachu to było pierwsze, w zasadzie ostatnie słowa, zanim stracił przytomność. Wybaczam. Wybaczam. Jan Paweł drugi, prawdziwy uczeń Jezusa. I Pan Jezus dotrzymał swojej obietnicy. Każdy, kto będzie żył taką miłością wybaczającą, będzie otoczony chwałą. Jan Paweł drugi jest święty, prawda?
Y,
Czy to jest chwała?
tak.
Tak, i to wielka. Pan Bóg otoczył Jana Pawła drugiego wielką chwałą, wynosząc go na, na do chwały ołtarza, prawda? Maja, ty tam coś masz obok.
Nie, gdzie to jest? O, Michał ma. Kiedy my będziemy też żyć miłością wybaczającą, co Pan Jezus kiedyś nałoży nam na głowę?
Korona chwały.
Tak jest, koronę chwały. Czy tylko dziewczynki będą miały koronę chwały?
Nie. Też i chłopcy.
<laughs> I chłopcy też dostaną koronę chwały. Tak.
Która nieraz nawet opija
<laughs> Koronę chwały, czyli koronę zwycięstwa. Kiedy my zwyciężymy właśnie miłością wybaczania, miłością taką, kiedy no, będziemy po prostu kochać swoich również nieprzyjaciół. I do tego Pan Jezus nas wzywa. Ale wiemy, że jest to bardzo trudne. Kogo możemy prosić o pomoc w tym?
Yy,
Matkę Boską.
No właśnie, Maryję. Maryjo, pomóż mi przebaczać. Maryjo, ja sama nie potrafię. No jak się kłócę z tą siostrą albo z kolegą z klasy. Mm. Maryjo, nie dam rady. Ty pomóż mi wybaczyć. Ok? Także niech to będzie zadanie dla Was na dzisiaj, na jutro, na pojutrze, na całe życie. Maryjo, pomóż mi wybaczyć. I wtedy Pan Jezus nałoży nam koronę.
Chwały.
Koronę chwały. <laughs> No właśnie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Pa!
Pa!